Drodzy Państwo, pewnie myśleliście, że tutaj będą Pokemony, ale nie, to nie Pokemony, ponieważ dzisiaj będziemy grali w różne gry słowne. Także zaczynamy dzisiaj od Wordla, w którym jestem, no, nie najgorszy. Chociaż pewnie dzisiaj mi źle pójdzie, skoro nagrałem. I mamy takie litery, dobra. To teraz trzeba wymyślić. Berw, może być berw. Chyba jest takie słowo. No, spróbujemy. Jeżeli bardzo źle mi dzisiaj pójdzie, to po prostu tego nie wrzucę. No i niestety nie. Hmm. No nie widzę tego za bardzo. Ale dobra, mamy czas. Okej, dobra. Nie miter. No i teraz pewnie będzie sześć słów, które się kończą na iter. Zaraz. Riter, titer, liter. Cholera. Nie ma czegoś takiego, prawda? Nie ma. Hmm. A, deter, dobra. Okej, dobra. No w pięciu mogło być lepiej, ale, ale nie jest najgorzej. To teraz Spelling Bee. Niestety Spelling Bee od niedawna można tylko zrobić do good, a potem jest już płatne, więc, więc trochę szkoda. Hmm.
Ok. Hmm. Na pewno jest mnóstwo tych słów, tylko oczywiście na nagraniu to zawsze ciężej, nie? Cell. To jest też na pewno śmieszne, że wyjechałem z jakimś debacle. A na pewno jest tutaj piętnaście słów, które ja znam, które są proste i które mają cztery lub pięć liter, ale ich nie widzę. Zacząłem od jakiegoś nie wiadomo czego. Ok, moving up. No i teraz następne będzie good i to już będzie koniec niestety naszej przygody. Szkoda, bo wcześniej było jeszcze do, do solid i to było takie, dla mnie było takie akurat wyzwanie, że zwykle mi się udawało, ale trzeba było się zastanowić. No a jak jest do, do good, to jednak mi się wydaje, że od teraz będzie, będzie już trochę za prosto. No i oczywiście pewnie skoro to powiedziałem, to, to teraz będzie, będę miał problem z dojściem do good. Jest takie słowo? Nie ma. No. Zjinksowałem oczywiście. Jest. Clue. No ja jestem clueless. No i właśnie o, o tym mówię, o takich słowach, które są idiotycznie proste, ale których się nie widzi. Blade nie ma co niestety. Jak cold to cold. No i teraz kończymy. Dobra. Zajęło to zbyt długo. Idziemy do mojej ulubionej gry, czyli do Waffle. Tutaj mamy e, no właśnie taką kratkę i te litery trzeba pozamieniać miejscami.
No, żeby utworzyły pięcioliterowe słowa. Jeżeli są zielone, to są na miejscach, jeżeli są żółte, no to tak jak w Wordlu, są w dobrym słowie, ale na złym miejscu. Przy czym, no jeżeli tak jak tutaj D są na skrzyżowaniu, no to nie wiadomo, które to jest słowo. Dobrze. No to pewnie będzie visit. No ja ogólnie zwykle wafle staram się robić na pięć gwiazdek, czyli mm, mam piętnaście swapów i nigdy nie da się tego zrobić w mniej niż dziesięć. Czyli maksymalnie zostaje ci pięć. I jeżeli zostaje ci pięć, to znaczy, że zrobiłeś to optymalnie, optymalnie to pozamieniałeś, no i dostajesz pięć gwiazdek. Z każdym swapem kolejnym więcej wykorzystanym masz coraz mniej gwiazdek. No ja się staram po prostu odgadnąć najpierw wszystkie słowa, a dopiero potem swapować. Zobaczymy, czy dzisiaj mi się uda. Wezmę sobie kartkę, żeby jeszcze to sobie rozpisać, więc po lewej mamy visit najprawdopodobniej. Mamy dwa i tutaj, więc będzie visit. Teraz tu będzie f form, farm. Dobra, zobaczmy, bo ja form nie ma. Dobra, moment. Co to za słowo? No bo oczywiście, no aha, no nie, nie, przepraszam, nie, nie musi być, nie mogą, nie muszą być zamienione miejscami koniecznie. Czyli f, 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 t, t, h, r. Teraz co? From, from, zobaczymy, from, zakładam, czy to coś może znaczyć? Tak, from. Mhm, dobra, czyli będzie from. From będzie na dole. No i po co ja to robię tak? Czemu nie zamieniam? No bo jeżeli chcę mieć pięć gwiazdek, to nie mogę po prostu sobie tego tak zamieniać od razu, tylko muszę zoptymalizować te zamiany, żeby, no nie zawsze się da tak jeden do jednego, że na przykład wziąłbym L za I tutaj, no i I by poszło na miejsce, byłoby zielone i L też by było zielone. No nie zawsze się tak da zrobić, ale trzeba to optymalizować w taki sposób, że na przykład dwoma zamianami dam trzy litery na właściwe miejsce. Żeby to było tak trochę bardziej z głową, a nie tak po prostu, że, że bierzesz i, i zamieniasz, jak już widzisz, gdzie jakaś litera będzie. No i też to sobie zapisuję, żeby się nie pogubić, no bo jeżeli chcę to odgadnąć tak bez zamieniania, no to jest trochę ciężko. E, dobrze, czyli mamy na dole from, czyli tu będzie R. Teraz to D to na pewno nie będzie tutaj, czyli to będzie do dolnego słowa, czyli tu będzie R, to tu nie będzie D, czyli D będzie tutaj. Czyli podejrzewam, że to się, te się zamienią, bo teraz tak, czyli będzie L, tutaj coś będzie i tu będzie R. I D będzie albo tu, albo tu. Czyli, no tu nie będzie, bo było L, D, R. No to nie. Czyli D prawdopodobnie będzie na tym miejscu, czyli będzie coś D, L, coś R. I nie znam takiego słowa, ale to brzmi jak idler? No bo albo będzie dlir, albo będzie idl, coś R. Więc zakładam, że to... Ale możesz przestać, dziękuję. Czy to będzie idler? Może jednak nie. A, a może jednak? No nie, to chyba jednak nie. Moment. Zakładam, że te dwie się zamienią jednak. To będzie idler, idler. Nie, no to bez sensu. Nie. Idle, no nie, idler nie. Idler. Aha, idler. O, to może coś, to, to brzmi jak coś, co, coś, co coś znaczy. A person who avoids work. No właśnie, czyli to będzie idler. Czyli akurat te zamiany, jeżeli, jeżeli mam rację, ja podejrzewam, że mam rację, te zamiany możemy od razu zrobić. Tak, bo tutaj jest jeden za jeden i się zamienią na właściwe miejsce. Dobrze, czyli będzie idler. No i teraz to górne poziomy to hmm, w, w, w link? No bo co jeszcze? Viewing, weighing albo wlink, albo voing. No nie znam żadnego z tych słów, ale zakładam, że to... Kurde, zakładam, że to będzie wlink? No okej, może nie. Viewing, weighing, No nie, nie vaping. Voi? Vying? Okej, vying. No to ostatni. <laughs> Ja, a co to znaczy w... rywalizować? Vie. Okej, nie mam, nie miałem pojęcia. Dobrze, czyli będzie vying poziomo. Okej. Interesujące, dobra. To zostały nam dwa słowa i zostały nam takie litery jeszcze. O, O, V, L, A. Dobrze. Teraz to słowo poziome. To O będzie albo tu, albo tu. Hmm. Tu, tu może być gloom. Wtedy tu będzie salvo. Ale nie po hiszpańsku. Salva. Mhm. Czyli tu będzie salvo i tu będzie gloom po prawej. Ok, no i mamy wszystko. I teraz trzeba to tak pozamieniać, żeby, no, optymalnie by było robić zamiany jeden na jeden, ale nie zawsze się da. I teraz na przykład, dobra, teraz to, to ja się muszę zastanowić porządnie, czy da się gdzieś zrobić jeden za jeden wymianę, czyli zamieniam dwie litery i one od razu wskakują na miejsce, ale podejrzewam, że nie. Hmm. Nie widzę. Ale teraz na przykład tak, jeżeli to O zamienię z tym I, a potem to I z tym A, to będą dwie zamiany, które dadzą mi trzy litery na miejscach, czyli to jest ok. Czyli teraz, oczywiście może się okazać, że źle coś wymyśliłem i że to nie są takie słowa, jak myślałem, ale podejrzewam, że mhm, będzie salvo. No i na tym to polega. Teraz, gdzie będzie L? Tu będzie L. No nie, to tak nie. Dobra, jakbym to H dał tutaj, to H tutaj, potem to zamieniam i to. Tutaj O z U. I wtedy będę miał cztery litery w trzech wymianach. No dobra, spróbujmy.
Mhm. Teraz mam cztery swapy i pięć liter, więc looking good. Czyli teraz, o ile się nie mylę, to już mogę po prostu e, po kolei, czyli L za I tutaj będzie visit, tu będzie sallo, to to zamienię, potem to zamienię i potem to zamienię, czyli raz, dwa, trzy, cztery i będzie na gwiazdek pięć. Tak, tak i tak. I mamy pięć gwiazdek. Także super. Statystyki pewnie, no nie mam statystyk, bo e, gram na koncie goście w Chromie, więc mm, no tak jak na, na New York Times jestem zalogowany, e, no to we Wafflu nie jestem. To się chyba w cookie zapisuje. Dobra. Teraz mamy Quordla, czyli cztery Wordle naraz, ale mam więcej prób. Jak widać, czy mogliście zauważyć, przy, um, przy Wordlu zaczynam od point i weary. Nie wiem, czy to jest optymalna kombinacja startowych słów, ale nie jest zła na pewno. Dobra. Czyli no tutaj, no to wiadomo, co mamy. Ok, dobrze się trafiło. No, muszę przyznać, że teraz ta kombinacja startowa naprawdę weszła, bo czasami jest gorzej jednak z tym point i weary. Dobra. No, zaletą na pewno jest to, że mamy O, I, E, A, Y, czyli mamy pięć samogłosek, zostaje tylko U. Nie, nie ten, nieużyte. Tu będzie P, będzie tu, zakładam, ale no nie mogę wykluczyć, że będzie gdzie indziej. Hmm, na przykład tu. A i N. Jakoś na przykład I, N i na końcu E i nie wiem, na przykład jakieś... Mam, mam takie słowa, które mają sens i tak, tak czuję, że tak gdzieś je może słyszałem, ale, ale ten, ale no mince na przykład, no pasuje, tak? Pasuje, więc można zaryzykować albo, żeby jeszcze, chociaż nie, bo R już mam. Tak jakby było z P coś, to ewentualnie. Zaraz pins, bo pins to też, a nie, jednak nie.
Nieważne, dobra, nie ma takiego słowa. E, to co tam miałem? Mince. No. O. No i to jest najgorsze, bo teraz jest pewnie piętnaście słów, które kończą się na ins i mogę sobie ich szukać do usranej śmierci, więc nie wiem, czy nawet nie zostawię tego słowa na potem. No można ewentualnie... O, since, no tak, <laughs> since to zdecydowanie jest słowo. Ale mogę sprawdzić, czy na przykład nie ma jakichś innych słów. Mogę dosłownie przelecieć wszystkie litery na początku. I jeżeli wszystkie będą więc, nie. Jeżeli wszystkie będą na czerwono, to znaczy, że no, zostaje since, tak? Czyli nic więcej tam, nic więcej tam pasować nie może, więc tak zrobię. I dosłownie wszystkie sprawdzę. No i pewnie jakiegoś nie sprawdziłem, ale no umówmy się, to będzie since. Tak, to jest since. No i właśnie tutaj nam się już S K pojawiła, więc będzie... Tak myślałem właśnie, że może być coś, ale zaraz. Spar? Nie mówię, że nie ma takiego słowa spar i coś na końcu, ale na pierwszy rzut oka nie widzę żadnego. Spa, no co może być? Sparred. No tak, to brzmi jak słowo spark. O, spark, to już prędzej. No dobra, spróbujmy. Spark, ok. Dobra, na razie jest bardzo dobrze, ale jeszcze to górne słowo. Um, guilt. Na pewno wina pasuje, tylko to słowo już było, więc tak mi się wydaje, że już kiedyś było guilt. Też może być build, tak, że zbudował. No ale dobra, co się będę, spróbujmy guilt. Dobra, build. No bo co, no nie guilt, to co? No chyba build, nie? No. O Boże. Dobrze, no to co jeszcze? Nie wiem, co? Quilt? Ja właśnie tego nienawidzę, jak zostaje jedna litera do odgadnięcia, bo wiesz, że będzie milion takich słów. Niech to będzie killed, dobrze? Okej, dobra. Także, no, ujdzie, znaczy, no wyszło, więc nie będę narzekał. No i ostatnia giera, czyli Connections. Connections. Podobno słyszałem, że dzisiaj było jakieś dziwne Connections, no i już widzę, że było. Wow. Okej, widzę filmy. Ale widzę, czy to są wszystko filmy?
Holy shit. To może być problem, bo większość to nawet nie wiem, o czym są. To wygląda, jakby wszystko to były filmy. O Jezu. No nie, nie jestem zdecydowanie filmowym człowiekiem. Dobra, moment. Inch, yard, mile, foot. Ok. Pussy, Foxy, Beetle, Dogma. Znaczy octopus, a nie <laughs> pussy, ale dobra, whatever. Znaczy no pussy też pasuje do zwierząt, ale, ale raczej, raczej chodziło o ośmiornicę. Dobrze. Okej. Czyli nie, nie było tak źle na razie, so far. Hmm. Mam nadzieję, że nie będzie nic z treścią tych filmów, bo wtedy to dupa biskupa. No Manhattan, Wall Street. Nie wiem, czy jest jakiś Chinatown w Nowym Jorku. To takie, no ale nie ma, nie ma czwartego. O, Kill Bill, Kind Rewind, Fright Night. No co, Wall Street, E T, Manhattan, Dumbo, Chinatown. No te trzy się rymują, ale, ale nie wiem, może jestem głupi, ale reszta mi się nie rymuje za bardzo. No nie, no rymuje, no Man i Tan, no dobra, okej. Okay. Taki Manhattan, no zobaczmy. One Away, no najlepiej. Aaaa.
Czyli co? To, to jednak co innego się rymuje. No nie, no. Hmm, to nie chodzi o rymy w takim razie. Ja jestem clueless. To jestem absolutnie clueless w tym momencie. Ja zastanawiam się, czy mogę to zgadnąć. Czy, no bo to raczej powinno być coś z tymi słowami, tak? Czyli teoretycznie powinienem być w stanie. No jak to nie jest ta czwórka, no? Rymują się. Dobra, nie wiem, losowo. Bo, bo serio One Away, no dobrze, czyli albo... Hmm, czyli albo któreś z tych trzech jest źle, a Manhattan i Chinatown są razem, albo i Manhattan i Chinatown są źle. I T, no I, no I, T, no, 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 Rhyming titles, no tak, no E T. Dobrze, to już Manhattan się bardziej rymuje niż E T, no ale dobrze. W porządku. Chinatown, Manhattan, Dumbo, Wall Street. Czyli może jednak Nowy Jork? Coś ten? Places in New York City. No właśnie, okej, dobra. Więc Connections wyszło nie najgorzej, Quordle wyszedł nie najgorzej, Waffle wyszedł najlepiej, Spelling Bee, no nie mówmy o tym, i Wordle wyszedł znośnie, więc mogło być lepiej, ale jestem usatysfakcjonowany. Dziękuję za dzisiaj i cześć.